No właśnie! Witam wszystkich bardzo serdecznie już na następnym odcinku. <laughs> Słuchajcie, okazało się, że popełniłem błąd. Pierwszy błąd na tej łazience. Pamiętacie, co się stało wczoraj? Te kawałki płyty G K odpadły mi stąd. I tak jak zawsze człowiek się stara. Ja nie wiedziałem, że, że to nie będzie trzymać tak jak tej cegły. Te kafle nie będą się trzymać. Zobaczcie, tutaj wszystko jest, nie oderwiecie tego. A tutaj wszystko odpadło, więc zobaczcie, jaka jest przyczyna. Na przyszłość to dla was jest też nauka. Tutaj podłoże zostało nieodpylone, jest mleczko. E, I to trzeba teraz zagruntować. Po prostu potrzebna jest warstwa szczepna, ja to będę teraz robił. Mamy już połowę ściany, ale lepiej późno niż wcale. A to jest bardzo dobre urządzenie do kawy. Można sobie zabrać mleko i nalać. Zobaczcie, jak działa. Tylko pamiętajcie, żeby sobie zabezpieczyć kafle, żeby nie było zacieków. O właśnie tak.